Witam wszystkich w kolejnej części Let's Play Twierdza 3 kampanii ekonomicznej, misji piątej.
Nad wyraz piękna relikwia, która przydawała chwały temu opactwu, została wykradziona i odsprzedana tutejszemu kupcowi. Jesteśmy gotowi odkupić ją. Musimy jednak zdobyć złoto, zanim uprzedzi nas biskup, konkurujący z nami o prawo do nabycia relikwii.
No i musimy zebrać złoto jak najszybciej się da, zanim biskup nas wyprzedzi.
Zbuduj skład, panie.
Jesteśmy w grze. Skład zrobimy gdzieś tu.
Zbuduj spichlerz, panie.
A spichlerz natomiast tutaj.
Rozpoczął się wyścig, panie. Jestem święcie przekonany, iż pod twoim przywództwem nad wyraz szybko uda nam się sprowadzić relikwie z powrotem do opactwa.
No i ścigamy się z nim. Nie możemy do niego dojść, bo jest podzielone rzeką. I rozpoczynamy najpierw od stawiania trochę produkcji jabłek. No i oczywiście drewno.
I teraz czekamy, aż nasi nowi pracownicy zaczną pracować.
Panie, ta wieś ma dostęp do złóż rudy żelaza, za którą powinniśmy uzyskać dobre ceny na rynkach, nieprawdaż?
Tutaj mamy oczywiście rudę żelaza, kamień,
Ludzie cię lubią, panie.
ale my będziemy zbierać ropę, czy olej tam, czy smołę. Tak, smołownię będziemy produkować. Ale potrzebujemy też dużo drewna na to.
Ludzie cię lubią, panie.
40 za jedno. I zapomniałem domku postawić, a jednak się jeszcze uda. Niech będzie tu. No i czekamy na nasze pierwsze drewno. W tej misji nikt nas nie zaatakuje.
Ludzie cię lubią, panie.
Nikt nam nie przeszkodzi. No i on też tutaj się rozbudowuje. Już miał coś, kiedy my nie mieliśmy nic. Postawimy trochę więcej na jedzenie.
Znów pada deszcz, panie.
Niech będą 4. I jeszcze jedno się uda nam postawić na jabłka. Na razie niech zostanie taka rozwinięta ekonomia. I będziemy musieli postawić znowu nowy domek. Jak tylko będziemy mieli drewno.
Ludzie cię lubią, panie.
Idą z drewnem.
I mamy akurat wystarczającą ilość.
Ludzie cię lubią, panie.
I będziemy potrzebowali też chlewni parę, żeby było kilka rodzajów pożywienia. Ale na to też będziemy potrzebowali drewna. Możemy postawić czwartą, jak tu gdzieś wejdzie. Ale na razie nigdzie tu nie widzę, żeby to się zmieściło. Nie uda się chyba tutaj postawić, nie. Niestety.
Ludzie cię lubią, panie.
W takim razie postawimy parę chlewni. No, na razie jedną nam się uda postawić. A czy drugą się uda? Jeszcze z 20.
Na zewnątrz jest strasznie, panie. Lepiej teraz nie wychodzić.
Zmniejszymy podatki na 0, żeby mieć coś na plusie.
Ludzie cię lubią, panie.
No i postawimy tam chlewnię. I na razie taka ekonomia powinna wystarczyć.
Kończą się nam zapasy jedzenia, panie.
No i oczywiście rynek, gdzie będzie się, o, tu akurat się zmieści.
Lud nie jest tobą zachwycony, panie.
No i możemy zacząć stawiać naszą pierwszą smołownię.
Spostrzeżono czarnego kota i nasi chłopi znów szepczą o czarostwie.
No i teraz mamy niestety na minus 50.
Są mocno zaniepokojeni.
I tego już nie wyrównamy za bardzo.
Ale mamy 3 na plusie, 3 odejdzie, nikt nam nie ubędzie z pracowników.
Jesteś cokolwiek nielubiany, panie. Ludzie opuszczają zamek.
No już tylko 2. Ale to nam też niedługo zniknie. Już nas wyprzedził. Później to my go wyprzedzimy.
Jesteś cokolwiek nielubiany, panie.
Już jest tylko minus 30. Mamy na plus 1.
Brak podatków to jedno, ale może jakaś mała darowizna?
W spichlerzu nam przybywa jedzenia, więc nie jest źle. I dalej mamy minus 4.
Lud nie jest tobą zachwycony, panie.
Przydałby się kolejny dom. Postawimy go tutaj, jak się zmieści. No i mamy plus 6. Możemy postawić kolejną smołownię. Z miarę czasu trochę drzew nam odejdzie.
Ludzie cię lubią, panie.
Będziemy mieli więcej miejsca na postawienie nowych domów. Ale na razie wszystko powolutku się dzieje. Za chwilę będziemy mieć kolejnego pracownika. Już jest, czeka. Stawiamy następną smołownię.